Dzień dobry, z tej strony Bartosz Piotrowski, ekspert do spraw inwestycji w firmie DewelopART. W dzisiejszym odcinku porozmawiam z panią Magdą Piętocha, dyrektor rozwoju w firmie Vacation Club, na temat tego, czy da się połączyć funkcję drugiego domu w apartamencie inwestycyjnym i na nim jednocześnie zarabiać, no i jak to działa. Więc pani Magdo, tak krótko, da się?
Da się.
O, no to w zasadzie...
Czemu nie? <laughs> Da się, oczywiście, że się da. Wszystko się da.
To ja mam jeszcze kilka pytań uzupełniających, pomimo tego, że wiem już, że się da, to mam mieszkanie i to, z czym my się spotykamy w firmie, to to, że większość osób nie traktuje tego jako takiej czystej inwestycji, żeby kupić i można powiedzieć zapomnieć i tylko mieć z tego dochód, ale chcą korzystać z tego na potrzeby własne, na wizyty rodziny, znajomych. W zasadzie wygląda na to, że całe rodziny będą korzystać z tego mieszkania. Tak, z tym się często spotykamy. Jak w takiej sytuacji właściciel rezerwuje? Właściciel czy właśnie jego rodzina? Jak mogą zarezerwować pobyt?
Wysyłając do nas maila. Procedura jest bardzo prosta. Wysyłają do nas maila. Mail jest podany po podpisaniu umowy, na który należy zgłaszać pobyty właścicielskie. On jest też dostępny w profilu hotelarza, czyli na portalu, który jest udostępniony dla naszych hotelarzy, gdzie widzi, jak ma zrobić to, żeby zarezerwować pobyt właściciela. Najlepiej jest to robić 7 dni przed pobytem, tak żeby po prostu też u nas ograniczyć dostępność apartamentu dla innych gości wówczas.
Okej, czyli ja po prostu piszę maila, chciałbym w tym i w tym terminie i wtedy rozumiem, że ten okres jest wyłączany z jakichkolwiek działań marketingowych.
Tak jest. Z najmu. Tak jest.
I czy są limity pobytów w niskim sezonie, średnim sezonie i wysokim sezonie dla mnie jako dla właściciela?
W sezonie wysokim jest to standardowo 14 dni, no bo jednak kupując taki apartament, no wszyscy musimy zarabiać, tak?
Mhm. Liczymy na zysk.
I jeżeli sobie wytniemy sezon wysoki, czyli ferie plus wakacje, to już w ogóle nie będziemy mieli kiedy zarabiać. W sezonie wysokim jest to 14 dni, poza sezonem wysokim jest to nieograniczona liczba dni, czyli może pan korzystać bez limitów z apartamentu. Oczywiście z zastrzeżeniem, że jeżeli będzie to praktycznie wyłączony apartament z najmu poza sezonem, no to i zarobek będzie mniejszy, ale też przy ciągłej zajętości, no to goście nie będą mogli tak naprawdę, nie rezerwując go, no nie będą mogli się z nim zapoznać, no i nie będzie tych gości retencyjnych, którzy przyjeżdżają po raz kolejny do apartamentu, a my takich mamy sporo.
Mhm. O, no właśnie, to teraz jak znaleźć ten złoty środek, żeby zarabiać, ale też korzystać? Czyli powiedzmy, nie oczekuję stopy zwrotu na poziomie bliższej 10%, tylko bardziej chcę, żeby to było tak jak trochę lokata. Tyle, ile daje mi lokata, plus będę z tego korzystał, czyli można powiedzieć w tematu za darmo. Jaki jest mniej więcej taki złoty środek, jak pani obserwuje u gości Vacation Club?
Ja powiem w ten sposób. Większość naszych hotelarzy korzysta z apartamentu na potrzeby własne, natomiast to nie jest tak, że to przekracza w skali rocznej dużo mocniej powyżej 30-40 dni. Zazwyczaj to jest taki limit, w którym się mieszczą. Jest jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać. Pierwszy, drugi rok to człowiek chce się nacieszyć takim swoim apartamentem, jak to zakupi. Później już jest troszkę inaczej. Ze względu na to, że wtedy już bardziej, no bo już tak, część rodziny pojechało, pan już na przykład sam skorzystał ze swoją rodziną, plus rodzina, znajomi od pana na przykład już byli w apartamencie, skorzystali z tego apartamentu, wiedzą, jak to wygląda. W związku z tym no raz na jakiś czas pewnie jeszcze będą korzystać i oczywiście no właściciele jeżdżą raz w roku.
Dobrze, czyli już wiem, jak rezerwować wizyty właścicielskie. I jaki jest taki złoty środek między tym, żeby mieszkanie zarabiało, nie wiem, dawało taki zwrot jak lokata, a z drugiej strony, żeby z niego korzystało? Jakie są pani doświadczenia?
Jakie są moje doświadczenia? To powiem w ten sposób. No, jeżeli chcemy, żeby to było połączone jedno z drugim, no to taką bezpieczną granicą jest w okolicach tych 30-40 dni łącznie w roku, czyli sezon wysoki plus sezon niski. To, co ja mogę polecić, no to najlepiej jest na przykład skorzystać w takich miesiącach, w których powiedzmy to obłożenie wiemy, że będzie na przykład na niższym poziomie, czyli marzec, kwiecień, październik, listopad, bo to są takie okresy, w których, czy początek grudnia na przykład, już często jest śnieg, często już są stoki otwarte, więc można sobie pojeździć na nartach i najlepiej wykorzystać przez właściciela taki okres, w którym powiedzmy to obłożenie, czy też takie zainteresowanie wśród gości jest na mniejszym poziomie, bo najczęściej goście dostosowują swój pobyt do tego, kiedy mają urlopy lub ferie lub wakacje, czyli jest też okres, jak jeżdżą z dziećmi, no to też muszą patrzeć, żeby dziecko po prostu wówczas do szkoły nie chodziło.
Tak, coś o tym wiem, ale wtedy też są najwyższe ceny.
Są najwyższe ceny.
Natomiast ja pamiętam, byłem kiedyś w Polanicy Zdroju w kwietniu i pojechałem do Skalnego Miasta i, że tak powiem, na dole już było w miarę ciepło, a w Skalnym Mieście jeszcze było pełno śniegu. Także tam naprawdę jest ten mikroklimat i można ciekawych rzeczy doświadczyć. Dzieci były zachwycone.
Mam podobne doświadczenie, jak byłam w marcu. Byłam w połowie marca i było bardzo podobnie. Na zasadzie takiej, że zarówno w Skalnym Mieście, jak byliśmy też i wchodziliśmy na Samotnie, no to faktycznie na Samotnie jeszcze leżał na górze śnieg i to bardzo dużo śniegu.
No. Super. To teraz jestem właścicielem, przyjechałem na swój pobyt właścicielski. Rozumiem, że korzystam z pościeli, wyposażenia, ręczników, które są przygotowane dla mnie.
Jako właściciel na pobycie właścicielskim jest pan gościem w swoim apartamencie, ale jest pan gościem, naszym gościem wtedy. W związku z tym pełna obsługa związana z przygotowaniem apartamentu, z przygotowaniem pościeli, ręczników i całość też kontaktu jest dokładnie taki sam, jaki jest z naszym gościem, który rezerwuje apartament na swój pobyt u nas właśnie, czy to będzie pana apartament, czy inny apartament, ale jak najbardziej jest pan naszym gościem wówczas, tak? Czyli nas jako operatora, w związku z tym wszystko wygląda w ten sposób, że o nic pan nie musi się martwić, czyli żadną pościelą, żadnym sprzątaniem, to jest po naszej stronie.
To bardzo wygodne.
Wygodne, wygodne.
Podoba mi się. I jeszcze wrócę na chwilę do tych rezerwacji. Co jest w przypadku, jeżeli właśnie bym chciał, żeby pojechała moja rodzina, rodzice, kuzynostwo, nawet znajomi? Czy z tym jest jakiś problem?
Nie, nie ma problemu. Pan po prostu zgłasza nam taką rezerwację, czyli my chcemy mieć pewność, że to pan fizycznie dla nich rezerwuje. Pisze pan do nas w mailu, na ile osób ma być rezerwacja i na jaki numer, bo standardowo na pana numer telefonu są wysyłane kody z wejściem do apartamentu. Natomiast jeżeli pan by na przykład chciał, żeby nie przychodziło to na pana numer, tylko na przykład na jakiejś innej osoby, która akurat tam będzie, no to wówczas prosimy wtedy o podanie numeru telefonu, na który należy przesłać takie kody. Tak? Tylko pan musi to zgłaszać. Pan jako właściciel po prostu musi to zgłaszać.
Jasne. O, czyli to zawsze musi przejść przeze mnie, ale mogą pojechać może.
Tak. Pan jest wtedy szefem. Pan jest wtedy szefem, więc pan rządzi, kto może tam pojechać, a kto nie może.
Okej. Dziękuję. Mam jeszcze jedno pytanie. Jak dopasować wielkość apartamentu i inwestycje do tego, jak będę z niego skorzystał? Pytam o to dlatego, że często obserwujemy, że klienci zaczynają na przykład od małego metrażu, potem idą w większy metraż, potem idą w jeszcze większy metraż, potem czasami wracają na ten odrobinę mniejszy. Co pani poleca i dla kogo są te mieszkania, powiedzmy te 20-metrowe, dla kogo są te 40-metrowe i 60-metrowe, bo takie mniej więcej mamy.
Jeżeli mówimy o tym, to może zacznijmy sobie od tych najmniejszych. No, najmniejsze mieszkania będą najlepsze dla dwójki osób, która wspólnie podróżuje, czy to będą znajomi, przyjaciele czy para, bez różnicy. Natomiast są to najlepsze metraże dla dwójki osób. Jeżeli będzie to 25-26 metrów, to my zawsze zalecamy, żeby robić przynajmniej te 3 miejsca noclegowe, ze względu na to, że często są to po prostu rodzice na przykład z dzieckiem, którzy jeżdżą, więc lub nawet trójka znajomych, którzy są w stanie po prostu pojechać sobie na taki weekend, tak? Więc trzyosobowe to jest coś, który na pewno będzie odrobinę lepiej niż przy takiej czystej dwójce, tak to powiedzmy.
Mhm.
Czteroosobowe apartamenty, no to jest taki powiedzmy modelowy apartament, gdzie mamy albo dwie pary, albo właśnie rodzina z jednym lub z dwójką dziećmi lub z dzieckiem i na przykład nianią, bo taki model też widzimy, że coraz częściej występuje wśród gości. I ostatni model to jest sześcioosobowe apartamenty, czyli to są takie największe, powiedzmy to. Wówczas jak mamy 6 miejsc noclegowych, no to tutaj też to jest najbardziej popularne są wśród grup po prostu znajomych, takich, którzy na przykład jeżdżą na narty, albo nawet dwie rodziny z dziećmi, tak, na zasadzie takiej, że jakaś rodzina z przyjaciółmi, którzy po prostu przyjeżdżają, albo czasem po prostu dwie pary, które wolą w wygodnie, bardziej komfortowym miejscu, czyli dwie oddzielne sypialnie z salonem, żeby było gdzieś, żeby było jak posiedzieć na przykład wieczorem, plus żeby był ten komfort noclegu w oddzielnych sypialniach.
Jakbyśmy mogli Pani Magdo jeszcze podsumować. Model drugiego domu i zarobku jest, jak rozumiem, stosowany na rynku i sprawdza się u Państwa klientów.
Dokładnie. Jest stosowany, sprawdza się, ponieważ to są dwie funkcje, czyli łączymy wtedy dwie opcje. Jedna to jest raz, że on się wynajmuje i zarabia na te podstawowe kwestie, chociażby związane nim z czynszem, tak, z kosztami eksploatacyjnymi, on na to zarabia. Druga rzecz, właściciel ma ten komfort, że właśnie jak przyjeżdża na pobyt właścicielski, to nie musi się martwić lub jego rodzina, że trzeba posprzątać apartament, że trzeba wymienić sobie pościel, że trzeba wyprać tą pościel, wyprać ręczniki. To wbrew pozorom są takie rzeczy, o których czasami zapominamy, ale to są później już w takiej bieżącym użyciu, czy w takiej bieżącej eksploatacji apartamentu dość istotne, bo to jest jednak komfort taki, że nie trzeba wieść tego ze sobą, później zdejmować, brać z powrotem, prać i tak dalej. Więc to są też łączenie dwóch rzeczy, no i przy okazji można coś na tym jeszcze dodatkowo zarobić.
Wyobraziłem sobie jadące rodzinę na urlop i pełen bagażnik pościeli
I ręczników.
i ręczników. Nie, to wygląda naprawdę super, bo mając lokatę w banku założoną, nie wiem, na rok, dwa, trzy, no nie pojadę odpocząć z tą lokatą, czy nie zapewni mi noclegu, inwestując w nieruchomości w mieście typu Wrocław, Warszawa, Kraków, Poznań czy Trójmiasto, no nie pojadę do miejsca, gdzie mieszkam na wypoczynek i też najczęściej to są najmy takie długoterminowe typu rok, dwa, trzy.
Mhm. Tak jest.
Natomiast tutaj to jest świetna funkcja łącząca i wypoczynek, i zarobek, i jeszcze klub hotelarza, że jak jestem w Polanicy w lato, to może we wrześniu sobie pojadę nad morze poodpoczywać w jednym z kilkuset obiektów, które są w klubie hotelarza.
Tak jest. Ma pan 3 w jednym. Ma pan 3 w jednym, bo ma pan odpoczynek, Swoje miejsce, do którego może pan sobie pojechać, czy czasami uciec od codzienności, czy po prostu pojechać i odpocząć, posiedzieć sobie tam, ile pan chce, tak? Kilka dni, kilka tygodni, jak pan będzie uważał. Druga rzecz właśnie, może pan na tym zarobić, a na pewno zwróci się po prostu chociażby za te opłaty, które są miesięczne, plus jeszcze coś dostanie z tego. No i kolejna rzecz, no może pan sobie pojechać na wakacje, na przykład 2 razy w roku wziąć po 5 dni gdzieś nad morze, tak, do nad nasz Bałtyk, gdzie mamy no, też piękne plaże właśnie w Zachodniopomorskim i zachęcamy wtedy do tego, żeby z tego skorzystać.
Super.
Są dodatkowe wakacje takie, za które pan no, wtedy za nocleg nie musi płacić, nie musi ponosić kosztów.
No to naprawdę jest świetna opcja. To też jest nowość na polskim rynku, tego typu model, bo dotychczas te modele były takie bardziej twarde, takie długoterminowe, takie apart hotele czy kondo hotele, gdzie kupowało się swego rodzaju udział w takim apartamentowcu, ale te zasady były takie bardzo sztywne i mocno ograniczające właściciela. Natomiast tutaj to jest takie bardziej otwarte i można powiedzieć, to jest decyzja właściciela, na ile chce maksymalizować zysk w danym roku czy w danym czasie, na ile chce z tego korzystać i w zasadzie jest to może tym suwakiem dowolnie przesuwać w czasie.
Może, zgadza się. I to jest kwestia tego w zależności od potrzeb, jakie ma. No bo pewnie potrzeby w pierwszych 2, 3 latach posiadania będą inne niż na przykład w kolejnych 5, 6.
Jeszcze jak w międzyczasie dzieci rosną albo potem dzieci mogą chcieć z tego korzystać ze znajomymi, ale to już osobna historia.
Tak jest.
Pani Magdo, wielkie dzięki za opowiedzenie, jak łączyć tą funkcję domu z inwestycją i jeszcze z klubem hotelarza.
Zgadza się.
Także dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.
Dziękuję.